Witam wszystkich, z tej strony Siwygamer i zapraszam do 33 odcinka na moim kanale w serii Gram w Star Wars Jedi Ocalały. Kontynuujemy drogę do... Musimy odnieść te kody kontaktowe Cere. Czyli chyba nie będzie nic złego, jak przejdziemy chyba sobie drogą, której jeszcze nie byliśmy w stanie przejść. Aha, pewnie mamy wziąć sobie tego.
Trzymaj się, BD.
Czemu by nie? Przy okazji zeksplorujemy i odsłonimy tutaj co nieco.
Teraz powoli.
No, bo spadniemy.
O czym ty mówisz? Po prostu sądzę, że nadaje się na dowódcę.
Serio?
Nie przetrwałbyś nawet tygodnia. A, to ty! Niech ktoś go załatwi!
Dobra.
Już podniósł, tyle nie
Czy na takim terenie też mogą być?
Co za strata.
Spoko. Jezu, jakie to jest wielkie w ogóle. Już się nie chce wierzyć. O, czekaj, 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 bo tu coś jest. Można się tam dostać na górę. W jakimś celu. Tylko właśnie. Chyba tylko w takim, żeby po prostu wejść tutaj. Co to za robocik?
Ostrożnie! Jest tu niebezpiecznie.
Interakcja.
Spostrzegawczy jesteś.
O! Okej. Jeżeli to ten robocik to miał, no to współczuję. Tam na górę nie wejdę. Czyli tak naprawdę chyba to wszystko. Czy nie? Tu jeszcze mogłem wejść gdzieś. Kurde.
Dalej można iść górą. Czy ja tam nie byłem na tej górze? Nie wiem. Zaraz sprawdzę. Kurczę, jest tyle możliwości. Ale jak się, szczerze powiem, jak się pozna właśnie tą mapę całą, to już później będzie grobowiec wędrowca. O proszę. Ja tu nie byłem, na serio? Jeden skarb tylko mam odkryty. Aha, to co na dole znalazłem. Dwie skrzynie, dwie bazy danych. O proszę, to jest jeszcze kolejna lokacja w środku innej lokacji. Tu już są suche równiny. A tu jest grobowiec. Możemy do niego wejść?
Przyjaciele, za życia nie zdążę ujrzeć wszystkich cudów tej pustyni. Lecz pociesza mnie myśl, iż będziecie podążać tą drogą w mym imieniu, ponieważ Jedha jest jedynie konstelacją w wielkiej galaktyce tajemnic.
No i co? Ja tu nic nie widzę. Chyba że coś jest ukryte z tyłu. Ciekawe. Nie można tego otworzyć. Jak to wygląda teraz na mapie? No nie, ewidentnie te kółeczka. Dobra, wracamy. W którą stronę, żeby się nie pogubić. Dzięki tym czymś będziemy mogli przechodzić na drugą stronę. A tymczasem musimy obejść się smakiem i zejść normalnie. <clears throat> Dobra. Czyli tak. Dosiądźmy sobie naszego przyjaciela.
Uważaj na siebie, słyszysz?
To co to jest? No tu jest sporo rzeczy. Tylko czy ja coś mogę z tym zrobić? Nie.
Wróg w pobliżu.
Hej! Chodź tu. Tam jeszcze mogę gdzieś wchodzić. Tylko po co? Coś takiego to miało wyglądać. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Może się uda. Aj, za daleko. Ale to jest dobry, dobry myk. No tam coś jest. Czemu mi się ekran przesuwa? O.
Ej, spójrz na to.
Proszę bardzo. Zdobyliśmy ukryty zwój. Skarby, aż 9. No to będziemy mieli co zwiedzać. No na serio, patrzcie, tam jest wszędzie można pójść. Po prostu wszędzie. Dobra, spadamy stąd. <clears throat> Nie strasz mnie. No coś myślałem, że pomiędzy Calem a Merrin coś wyniknie. Jakieś uczucie z tego co widzę. A zwłaszcza Merrin do Cala.
O, tu mamy jeszcze echo. Tam mamy punkt medytacji. Spoko.
Jesteś przyjaciółką mistrzyni Jundy. Moje podziękowania.
Na twoim miejscu nie podróżowałabym za dnia. Coraz więcej tu sił Imperium.
Roztropna rada, mam u ciebie dług.
O, tu można skoczyć. Tylko trzeba tam najpierw wejść, co? Trzeba tutaj najpierw wejść. Dobra. Dobra, czekajcie. Kurde, jeszcze mogę tam podejść. Chyba źle to zrobiłem. O, właśnie. Teraz ok. Trzeba się strasznie rozglądać na boki. Bo jak widzicie, są tutaj różne... Co to ma być? A czekajcie, tutaj chyba można przejść. <clears throat> To jest jakaś masakra. Okej, jesteśmy gdzieś wyżej. A, patrzcie, jesteśmy z drugiej strony. A to ci niespodzianka. Jezu, jak ona mnie straszy. Dobra.
O, patrzcie, mamy tego. Zobaczmy.
Nie wiedziałem, że jacyś narki sprowadzą zwiat na tyle blisko Imperium.
Bo tak nie jest, a ja nie prowadzę zwiadu. Zostaw mnie w spokoju.
Dobrze.
Patrzcie, mamy Pterusia. Tylko gdzie my nim byśmy mieli polecieć? Chyba po prostu przed siebie. Ale możemy wejść, co ciekawe, jeszcze... Nie, wyżej nie, to jest zejście chyba. Tu możemy wejść? Nic się nie dzieje.
A więc co tutaj robisz?
Czekam na lukę pomiędzy patrolami. Zamierzam zabrać antyki ze skrytki.
Zaniesiesz je do archiwum?
Nie, do świętego miasta. Zamierzam je sprzedać.
Sprzedać?
Nie mieliśmy walczyć w twojej wojnie, Jedi, ale płacimy za nią cenę. Nie zamierzam podzielić losu Armiasa. Relikty powinny być warte tyle kredytów, że starczy mi na przelot na inną planetę.
Słuchaj, jeśli Imperium powiąże relikty z tym regionem, mogą zacząć coś podejrzewać.
I co z tego? Rozejrzyj się, Imperium już tu jest.
A co zrobią, jeśli odkryją, że zostawisz relikty tutaj?
Ja zostawię relikty tutaj.
To bezużyteczne ozdoby. Nie zdołasz ich sprzedać.
Są bezużyteczne. Nie zdołam ich sprzedać. Lepiej zostawię wszystko tutaj. Weź te kody do drzwi. Zrób z nimi co chcesz. Mnie to nie interesuje.
Dobrze.
O, to było mocne.
Po prostu uważaj na siebie. Imperium jest wszędzie.
Tak zrobię.
Wow, w pewnej chwili mogliśmy przechwycić. No i mamy esencję. Maksymalna moc zwiększona, gitara. Nie, no to było piękne zagranie. Dobra, możemy stąd <laughs> iść. Ale to było warte zachodu tutaj, żeby się dostać. I nie ma czego żałować. Także teraz możemy z czystym sumieniem się oddalić stąd. Ale to było naprawdę dobre posunięcie. Jak to wygląda? Nie, no jest jeszcze sporo rzeczy do odnalezienia.
Na razie przejdźmy sobie górą. Tam jest... Nie wiem, czy to jest punkt nawigacji, czy kolejne echo, ale chyba kolejne echo, dobra.
Dobrze walczyłeś, stworze. Przypominasz mi dom. Byłeś głodny. Teraz nakarmisz inne stworzenia.
Tu jest jakaś pogłoska. Zbadaj ruiny na pustyni północnej. O! Dobra. Jeszcze tu jest jakiś mały skrawek. Możemy się do niego udać. Mamy oczywiście towarzystwo. To rozprawmy się z nimi.
Załatwię. W porządku?
Aj!
Ognia!
O, żeż kurczę.
Pamiętaj o gardzie!
No.
Oberwałeś!
No i to mocno. Padaj wreszcie. <laughs> On jeszcze kroczy. Dobra, to jest gdzieś tutaj. Już niedaleko. To jest to? Nie, niżej. O.
Wróg przed nami.
No co ty nie powiesz?
Dobrze, osłabię. Walka, jak za dawnych czasów.
No dobra, został gigant. No i tu jest sporo rzeczy.
Kolejny zwój.
Życie by się przydało. Znowu esencja mocy. No dobra. Jeszcze echo.
Ciekawe, czy trzeba władać mocą, żeby wejść do tych miejsc?
Te piaski skrywają mądrość wszystkich tych, którzy kroczyli po nich stulecia temu.
Coś niezwykłego. Warto było się tu wybrać.
Dobra, teraz już wracamy tam, gdzie powinniśmy być. No trochę żeśmy tutaj z połowę uzbierali. Tak, dobrze mówię? 10 na 24 znaleźliska. No dobra, jeszcze tutaj na bank przyjdziemy. Bo jest co zwiedzać. Patrzcie, jeszcze chyba nawet tam na wprost. Aha, to jest ta pogłoska. No dobra, to może tą pogłoską zajmiemy się w kolejnym odcinku, ale chcę zanieść te kody do Cere, więc to zróbmy w końcu. Już jesteśmy naprawdę blisko. Tu wszędzie można się udać. Tak naprawdę.
Spotkamy się w środku.
Pustynne szlaki. Okej. No tam dalej nie przejdę. Muszę iść tutaj. Muszę iść chyba do windy, co? Nie do końca pamiętam, ale...
Kody kontaktowe Cere. Tak to się dokładnie nazywa. No i dobra, jesteśmy już. <clears throat> Możemy jeszcze pogadać.
Kal, BD, w samą porę. Przypomniałem sobie o kolejnym miejscu, które możecie odwiedzić.
Kolejna świątynia?
Zgadza się. Ta znajduje się na południu pustyni i jest imponująca. Czułem tam na barkach ciężar przeszłości. Ty pewnie też to poczujesz.
Brzmi niewiarygodnie.
Tak myślę, ale z pewnością było to prostsze, zanim nie zaroiło się tu od sił Imperium.
Kolejna pogłoska, co?
Ta technologia, którą odkryłeś, jest naprawdę imponująca, Kal.
Co sądzisz o tych urządzeniach?
Stworzone przez Jedi. I to bardzo zdolnych.
Potrafisz to stwierdzić tylko po szybkim spojrzeniu na to?
Twórcy zostawiają w maszynach cząstkę siebie. Pokazują one to, co w nas najlepsze albo najgorsze. Jesteś czymś więcej niż tylko maszyną, <laughs> przyjacielu.
Dobra. To pogadajmy w końcu z Cere.
Sir. Armias nie przeżył. Oddał za to życie. Przykro mi.
Wiem, że robiłeś, co mogłeś, Kal. A Imperium?
Nikt nas nie śledził.
Hej, złomiarzu. Cieszę się, że jesteś cały.
Mistrzu Cordova, znalazłeś drogę przez otchłań?
Nie, ale może ty zdołasz. Razem z Bołdem odkryłem w archiwum całkiem ciekawe informacje.
Pokażmy mu co i jak.
Przed wieloma wiekami Republika założyła na Koboh kolonię, żeby studiować pewną gwiezdną anomalię zwaną otchłanią. Badania nadzorowała Santari Khri.
Ta obok to Z.
Pierwsze próby przebycia otchłani zakończyły się katastrofą. Republika była już gotowa zarzucić ten projekt.
Ale zgadnij, kto się zgłosił, żeby tam polecieć i odkrył po drugiej stronie planetę.
Dagan.
Na podstawie zdobytych przez niego danych Khri wynalazła kompas prowadzący bezpiecznie przez otchłań na Tanalorr.
Republika założyła tam osadę, Jedi wznieśli świątynię. Tak jak mówiłeś, Kal.
Niestety okres pokoju i dobrobytu został zaburzony przez atak maruderów z zewnętrznych rubieży.
Ich też widziałem, ale jak zdołali przebyć otchłań?
Widocznie ukradli kompas. Spokojnie, my będziemy uważać.
Zaatakowana Republika opuściła Tanalorr, a Rada Jedi nakazała Khri zniszczyć wszystkie kompasy.
Dagan Gera odmówił i zbuntował się przeciw Radzie.
To jest Gendai. Rzadko sprzymierzają się z innymi gatunkami.
Zdaje się, że Rayvis współpracuje z Daganem dłużej niż sądziliśmy.
A więc zakon wysłał Jedi, żeby odzyskali kompasy. A Dagan ich wymordował.
Jedi. Zabijał innych Jedi.
Ale Santari mówiła, że Dagan jest kluczem do Tanaloru.
Być może nim jest, młody Jedi. Próbowałem różnych metod, ale te kompasy nie nadawały się do naprawy. Jednakże nasze dane wskazują, że trzech nigdy nie odnaleziono.
Sugerujesz, że któryś przetrwał?
Tak.
A Dagan wysłał armię na poszukiwania.
Poprosiłabym, żebyś został, ale rozpoznaję to spojrzenie.
Spojrzenie?
Nadzieja. Ta planeta jest schronieniem dla tych, którzy sprzeciwili się Imperium.
Chcesz polecieć z nami? Bo wiesz, Greez znalazłby miejsce dla wszystkich.
Nie. Muszę zostać tutaj. Dla ukrytej ścieżki.
Cordova?
Wybacz, przyjacielu. Ale na razie muszę zostać na Jedzie razem z Cere. Przygotuję ci nośnik z danymi, żebyś zawsze miał dostęp do naszych zbiorów, gdziekolwiek polecisz.
Niech zgadnę. Też zostajesz.
Gdy się poznaliśmy, pomyślałam, że łączy nas coś wyjątkowego. Ocaleliśmy. Wspólnie walczymy z imperium, które odebrało nam rodziny.
Tak. Pokazałaś mi, że nie jestem sam.
A ty mnie. Ale galaktyka jest pełna ludzi, którzy cierpieli tak jak my. Jak mówiła Cere, być może znalazłeś dla nich sanktuarium.
Może. O ile tam dotrzemy.
Polecę z wami. Właściwie to dawno już nie miałam okazji podziałać Greezowi na nerwy.
Widzimy się na pokładzie, siostro nocy.
No i dobra, kody dostarczone i teraz mamy odszukać kompas na Koboh. Ale tym już się zajmiemy w następnym odcinku. Pogadamy też tutaj z resztą załogi. Zapiszemy sobie tylko grę.
Moc jest ze mną.
Z punktami jeszcze się wstrzymam, bo jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję. Jeszcze muszę sobie to też przejrzeć. Też poza nagraniem pewnie to zrobię. A tymczasem zostawcie kciuki w górę, jeśli wam się ten odcinek podobał. I w komentarzach napiszcie, jak wam się seria podoba. I zapraszam do kolejnych odcinków. Z mojej strony to było na tyle. Cześć!